Więc proszę o uzasadnienie.
Tak, Wysoki Sądzie, jeśli chodzi o właśnie tę prawostronność, ja też odniosłem się w krótkim akapicie dotyczącym tej prawostronności i może oczekiwania, aby oskarżony poruszał się jak najbliżej prawej krawędzi, to według mojej oceny miał przesłanki do przewidywania, że przy krawędzi jezdni, nawet po jezdni, mogą się poruszać piesi ze względu na to, że pobocze było nieutwardzone, trawiaste i możliwy był rzeczywiście ruch pieszych po krawędzi jezdni bezpośrednio przy poboczu. W takiej sytuacji, Wysoki Sądzie, można było, a nawet wskazane było zachować ten, powiedzmy, metrowy odstęp od prawej krawędzi jezdni, żeby nie doszło do potrącenia ewentualnych pieszych poruszających się przy krawędzi jezdni. Czyli według mnie, Wysoki Sądzie, na miarę możliwości prawostronność została zachowana, bo cały czas porusza się prawym pasem ruchu, ale mając świadomość potencjalnej obecności pieszych przy krawędzi jezdni, mógł poruszać się właśnie w tej większej odległości. Także ja, Wysoki Sądzie, wprost takiego naruszenia prawostronności ruchu nie widzę i nie widzę w takim razie związku przyczynowego takiego sposobu ruchu z zaistnieniem wypadku.